Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie. W tym filmie wspólnie zaprogramujemy tutaj tego mojego pendrive'a. Założenie co do tego tutaj filmu ma być dosyć proste. Czyli po wpięciu pendrive'a w port USB skrypt ma automatycznie pobrać niegroźny plik z sieci, a następnie go odpalić czy tam uruchomić. I w tym przypadku, tak jak powiedziałem, będzie to niegroźny plik, aczkolwiek wierzcie mi, pole do popisu jest tutaj naprawdę spore. Może to być keylogger, może to być odwrotne połączenie TCP lub również inne, powiedzmy, niebezpieczne rzeczy, czy tam tego typu utwory technologiczne. Zdecydowanie od początku powinniśmy zacząć od przygotowania tutaj kodu, więc uruchommy sobie nasze IDE. To też już pokazaliśmy we wcześniejszym filmie, jak to zrobić. Ok. Dobra. Dajemy sobie na cały ekran. Na samym początku kodu zawsze musimy pamiętać, aby załadować odpowiednią bibliotekę. Tak. Dajemy sobie Enter. OK. Która będzie tutaj pozwalała nam na to, aby nasz pendrive zachował się jak wirtualna klawiatura. Dajemy hash include. OK. Keyboard.h. To jest ta biblioteka. OK, co mamy dalej? Widzimy, że mamy funkcję setup. Jest to taka domyślna funkcja, w której będziemy kodzić. Niżej oczywiście mamy także funkcję loop. Jak możemy domyślić się, jest to funkcja odpowiedzialna za pętlę, aczkolwiek w tym filmie nie będziemy się na tym ani trochę skupiać. Ok, następnie powinniśmy tutaj wprowadzić sobie funkcję w ciele setupa o nazwie keyboard begin. O, coś nie pisze. Ok. No i tak, w chwili, gdy korzystamy z jakiejś płytki, czy to będzie Arduino Leonardo lub jakaś inna podobna, właśnie ta funkcja jest odpowiedzialna za to, aby wkręcić komputer, że wpięty pendrive jest klawiaturą, <laughs> czyli emuluje klawiaturę podłączoną do komputera. No i co dalej? W zasadzie teraz możemy sobie zacząć pisać tutaj kod w ciele tej naszej funkcji setup. Mamy już jedną funkcję tutaj wywołaną. I od czego powinniśmy zacząć? Przede wszystkim od dodania opóźnienia, no tam parę sekund i otwarcia w sumie wiersza poleceń w konsoli. Więc sobie tutaj możemy dać Enter, napiszemy delay, czyli opóźnienie, powiedzmy 2000 i średnie na końcu dajemy, możemy dać Ctrl S, możemy zweryfikować, możemy sobie to zapisać, niech się skompiluje szkic.
Ok, kompilacja zakończona, wszystko jest legitnie. Ok, załóżmy sytuację, że dana akcja będzie się działa tutaj właśnie akurat w systemie Windows, dziesiątka, ale to akurat bez znaczenia, więc aby otworzyć terminal, należy wcisnąć klawisz Windows plus R. Zróbmy to. Rzeczywiście po naciśnięciu tych dwóch klawiszy otwiera nam się to okienko. Więc, no i dalej w sumie trzeba wprowadzić też polecenie cmd, co widzieliśmy. Więc chcemy wcisnąć jakiś klawisz. Do wykonania tego zadania służy także odpowiednia funkcja o nazwie keyboard press. A że chcemy wcisnąć klawisz Windows, to w nawiasach funkcji musimy także wpisać odpowiednie słowo, które odpowiada za ten klawisz. Także dobrze, możemy sobie tutaj zrobić troszkę miejsca i dać komentarz. Oczywiście nie zabijcie mnie za komentarz w języku polskim, ale to robimy tutaj na potrzeb tego filmu. Niech to będzie otwarcie okienka. I będziemy chcieli wywołać sobie ten klawisz, czyli dajemy keyboard press. No i oczywiście ten klawisz Windows nazywa się key left GUI. OK. Ale teraz warto tutaj jeszcze zaznaczyć jedną rzecz, że ta funkcja keyboard press tylko i wyłącznie wciska klawisz, ale już go nie puszcza, czyli jakbyśmy to tak zostawili, cały czas ten klawisz byłby wciskany. Więc będziemy chcieli to też zatrzymać i do tego służy jeszcze inna funkcja keyboard release all. Także sobie to dopiszmy i zamknijmy. I teraz możemy sobie jeszcze skompilować. A, widzimy błędy. A, ok, bo nie piszemy nawet w ciele funkcji. Trzeba to dodać. Możemy sobie ponownie skompilować. Jak najbardziej jest ok, tylko tutaj jeszcze w sumie te średniki też możemy wyrzucić. Super. Kompilacja zakończona pomyślnie. Także wciśnięcie klawisza Windows mamy już z głowy, aczkolwiek jeszcze musimy pamiętać, że musimy wcisnąć także klawisz R, aby po wciśnięciu klawisza Windows R uruchomić to okno. Więc pomiędzy klawisz Windows a zatrzymanie wciśnijmy jeszcze kawałek kodu, który będzie odpowiadał za wciśnięcie klawisza tego R. Czyli wprowadźmy sobie tutaj polecenie keyboard. Możemy sobie skopiować tą linijkę kodu, wkleić ją tutaj, tylko podmienić sobie, zamiast tego dać R. Super. Także mamy to zrobione i w sumie przydałoby się dać jeszcze małe opóźnienie, czyli delay, powiedzmy 1000. I możemy sobie to zapisać, możemy skompilować. OK. Możemy to sobie wgrać na pendrive'a i zobaczyć, czy zadziała.
O, działa. Super. Także co teraz? No teraz przydałoby się otworzyć to okno CMD. Także dajemy sobie, tutaj pamiętamy, żeby w ciele funkcji to było. Dajemy sobie nowy komentarz, otwarcie konsoli. OK. I w sumie w tym miejscu tutaj będziemy właśnie chcieli wklepać to polecenie uruchomienia CMD. Do tego tutaj będzie nam właśnie służyła jeszcze inna funkcja, czyli keyboard.print. Także piszmy cmd cmd.exe. No i dobra, i mamy wprowadzone cmd.exe, ale teraz przydałoby się to klepnąć, czyli musimy wcisnąć Enter, a do tego też jest odpowiedni klawisz, to możemy sobie skopiować, żeby już nie pisać. Zamiast key left GUI będzie key return, czyli odpowiednik wciśnięcia Enter. No oczywiście musimy pamiętać, że jeżeli to tak zostawimy, to cały czas ten Enter będzie się wciskał, więc pamiętamy keyboard release all. Możemy dać, skompilujmy. OK i wrzućmy na pendrive'a. Pendrive oczywiście cały czas jest u mnie wpięty. Zobaczmy, czy zadziała. Super, jak najbardziej wszystko działa elegancko. No dobra, to teraz w sumie możemy sobie na końcu jeszcze dodać jakieś opóźnienie i teraz musimy sobie przejść do Kaliego, aby przygotować ten plik. Kaliego mam otwartego tutaj i teraz przejdźmy sobie do lokalizacji od naszego DVWA. Ja oczywiście mam tutaj już w sumie ten plik przygotowany o nazwie test.txt. Możemy go sobie podświetlić, co w nim jest. Jest słowo o nazwie dupa. Oczywiście całość tego, jak przygotować takie pliki, jak udostępniać je w sieci, to też jest wszystko w moich kursach, do których też serdecznie Was zapraszam. Generalnie plik jest już dostępny w mojej sieci lokalnej pod tym adresem 192.168.0.25. O, jako test.txt, jak damy sobie jeszcze slash, jest on tutaj dostępny. Ok, także będziemy chcieli go sobie tutaj elegancko pobrać przy pomocy wgeta. Ok, to możemy sobie zminimalizować, więc teraz dajemy sobie kolejny komentarz jako wydanie komendy.
OK. Czyli teraz będziemy chcieli wprintować tą komendę do naszej konsoli, więc piszemy wtedy wget 192 168 0 25 /test.txt. No i oczywiście będziemy chcieli to też potwierdzić enterem, ale musimy pamiętać, żeby dać jakiś czas na wprowadzenie tego, więc dajmy tutaj też jakieś delikatne opóźnienie. No i analogicznie musimy pamiętać, że jak daliśmy enter na końcu, to musimy też go już nie wciskać, tak? Ok, i sprawdźmy, czy to zadziała. Skompilujmy. Ok, wrzućmy na pendrive'a. Czekajmy, aż się odpali. Konsola otwarta. Super, plik pobrany. Elegancko. Także teraz wypadałoby w sumie go otworzyć, więc możemy sobie zrobić nowy komentarz. Tutaj też możemy dać na końcu jakieś drobne opóźnienie. I teraz w sumie możemy tą część skopiować, żeby nie pisać na nowo. Tutaj damy sobie tylko start test.txt, czyli otwarcie tego dokumentu, chwilka opóźnienia, enter, no i release all, czyli żeby nie wciskał już tego klawisza. Zobaczmy, czy całość zadziała. Oczywiście skompilujmy, uruchommy, wrzućmy na pendrive'a, no i czekajmy. Jak widzimy, zadziałało, otworzyło nam notatnik. No, także wspólnie napisaliśmy pierwszy tutaj prosty kod, który umieściliśmy wspólnie na tym moim pendrive'ie, który oczywiście także działa automatycznie po wpięciu go do portu USB. Także jeśli dotrwałeś lub dotrwałaś do końca tego materiału, napisz proszę komentarz o treści BAD USB. A jeśli chcesz kontynuacji tej serii, pamiętaj proszę, by dać łapkę w górę i wcisnąć suba, co też mnie motywuje do dalszego nagrywania. Także Wam dziękuję za ten film i zapraszam do następnych.